Pokazują zęby, jeśli cię lubią. Uwaga na nogi! Hejka, ja! Ej, zaraz, chwilunia! Ty! Ty mnie rozumiesz? Zasady są po to, żeby je łamać. Tak jak drzewa. Albo kończyny. Tylko ty i ja, rybeńko. Ech, no i oni. Nudy! Walczę w imię wybuchów, destrukcji i masakry! Serio? Ja podłuję cały czas. Po co komu plan? Spoko! Ja nigdy nie mrugam. Ty buduj te wrum, wrum, a ja będę robić ta da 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 dam bum! Ale to będzie dobre! Tak! Czekaj, damy radę zrobić co? Zrób smutną minę i słodkie oczka. To zadziała. Chyba skądś to znam. No cóż, no dobra, ale kiedy w końcu wybuchną? Jeju. Przynajmniej jedna z nas ma poczucie humoru. Zgadnij kto! Waj oznacza głupotę. <laughs> Moje blefy i blefy jest blefy, ble, blefy. O, strzelanie do celu! Że niby mój? Chyba mnie z kimś pomyliłaś, paniusiu. Jinx tak naprawdę znaczy Jinx. Da. <laughs> Zasady są po to, żeby je łamać. Tak jak drzewa. Albo kończyny. Nie, serio, te krzyki nie pomagają. Uśmiechnij się! Pistolety to zabawki, co nie? Dalej, rybeńko! Nie chcę. Ta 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 ta. Kabum! Wszystko zgodnie z planem, który właśnie zmyśliłam. Przestań się ruszać, próbuję cię trafić. Zaczynasz mnie nudzić. Bo! <laughs> Lubię cię. Do, dorwali mnie. Bu! O, koniec zabawy? Co za kaszana! Policzę do... Czas minął! Rybeńka! Jedziemy z nimi! <laughs> Ha, ha, ha! Idzie mi jak spłatka! To się nazywa impreza! <laughs> Ognia, ognia, ognia! Wszyscy wybuchną! Kto jest dobrą kupą złomu? Czy kraby myślą, że my chodzimy bokiem? Chyba gdzieś tu to było. A, gdzie to jest? Papatki! Łap! Na razie! Zasady są po to, żeby je łamać. Tak jak drzewa. Albo kończyny. Tylko ty i ja, rybeńko. Ech, no i oni. Jinx tak naprawdę znaczy Jinx. Da. <laughs> Och, mniej myślenia, więcej strzelania! Siedzisz tam na tronie? <laughs> Wszystkich wysadziliśmy!